Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. Podlesianka Katowice po niespodziewanym remisie z Jednością trzydzieści dwa Przyszowice podejmowała u siebie Unię Dąbrowa Górnicza, którą w rundzie jesiennej na wyjeździe pokonali bardzo pewnie cztery do jednego. Do drużyny Damiana Ostrowskiego wrócił już Maciej Niesyto, który miał wzmocnić środek pola w Podlesiu. Zobaczmy składy obu drużyn. jedenasta minuta spotkania, no i pierwsza okazja dla gospodarzy. Piłkę odzyskuje Maciej Stachoń, zagrywa do Kędzierskiego. Kędzierski na prawej stronie boiska, już w polu karnym. No nie zabrał się z tą piłką, wycofuje do Stachonia. Stachoń ładnie wypatrzył Maćka Niesyto, Niesyto uderza, odbija to Weber, jeszcze Niesyto, zamieszanie w polu karnym, jest pierwsze trafienie dla Podlesianki, no a na listę strzelców wpisuje się nie kto inny jak Maciej Niesyto. dwanaście minut potrzebował pomocnik Podlesianki, aby po kontuzji, która wyeliminowała go na długi czas, wrócić i strzelić do bramki rywala. Nowotnik. Piłka przerzucona teraz do Kędzierskiego, ten uderza na bramkę Aleksandra Webera. No i dobrze odbija to bramkarz z Dąbrowy Górniczej. To już minuta dwudziesta trzecia. Krzysztof Renner posyła piłkę w okolice pola karnego. Jest tam Bartłomiej Kędzierski. Kędzier wywalczył sobie futbolówkę. Dośrodkowanie na Pawła Lisińskiego. No i było bardzo blisko, aby skrzydłowy Podlesianki strzelił drugą bramkę dla gospodarzy. Minuta dwudziesta dziewiąta. Atakuje zespół z Dąbrowy Górniczej. Radosław Syguła w środkowej strefie boiska. Piłka zagrana do Konrada Machalskiego. Ten w pole karne do Józefa Misztala. No i goście w dwudziestej dziewiątej minucie meczu wyrównują stan tego pojedynku i na Podlesiu znowu mamy remis. Doskonale w polu karnym odnalazł się Józef Misztal. Dwie minuty później kolejna doskonała okazja dla gości. Błąd teraz w obronie Podlesianki. Tomanek wprost na głowę Józefa Misztala. No ale ten nie zdołał trafić w światło bramki.
czterdziesta trzecia minuta. Dobry fragment teraz ekipy prowadzonej przez Dariusza Klaczę. Daniel Warzycki, piłka na prawą stronę boiska. Jest tam Rafał Jędrzejczyk, starcie z Lisińskim. Piłka wycofana do Machalskiego. Ten dorzuca w pole karne, strzela Misztal, odbija Tomanek. Jest jeszcze Radosław Syguła. No i goście dość niespodziewanie prowadzą w Podlesiu dwa do jednego. Odbił tą piłkę przed siebie Artur Tomanek. No a Radosław Syguła dopełnił formalności. W końcówce pierwszej połowy Podlesianka szukała jeszcze wyrównania. Witas do Bartosza Nowotnika, ten schodzi do środka, uderza na bramkę Aleksandra Webera, ale bez problemu łapie to bramkarz Unii. Druga połowa. Unia próbuje wyjść z piłką z własnej połowy, tracą ją jednak w środkowej strefie boiska. Jacek Jarnot do Kacpra Kutyły, ten uderza na bramkę Unii i mamy wyrównanie w czterdziestej dziewiątej minucie tego spotkania. Wprowadzony w drugiej połowie Kacper Kutyła potrzebował zaledwie trzech minut, aby wpisać się na listę strzelców. Asysta Jacka Jarnota, który idealnie obsłużył Kutyłę. No i na Podlesiu znów mamy remis. pięćdziesiąta ósma minuta. Kędzierski. Piłka dorzucona w pole karne. Skakał tam Przemysław Żemła. Nie udało mu się jednak czysto trafić w piłkę i futbolówka wychodzi poza boisko.
Strzelał Przemysław Żemła.
Krzysztof Bąk. Doskonale teraz zagrywa kapitan Unii. W polu karnym jest Radosław Syguła. Kompletnie nieobstawiony. Nie daje szans na interwencję Arturowi Tomankowi. Piłka posłana między nogami bramkarza Podlesianki. No i goście po raz kolejny obejmują prowadzenie w tym spotkaniu. Kutyła. Maciej Stachoń. Wyłuskują tą piłkę gość. Konrad Machalski zagrywa do Rafała Jędrzejczyka, ten dorzuca w pole karne. Jest tam Sebastian Stefański, który dokłada nogę. No i strzela czwartą bramkę dla Unii Dąbrowa Górnicza. Podlesianka przegrywa już różnicą dwóch bramek, a do końca spotkania zostało tylko dwadzieścia pięć minut. W tej drugiej połowie brakowało niestety sytuacji, aby pokonać Aleksandra Webera. Próbował Nowotnik, strzela jednak w boczną siatkę, no i nie było zagrożenia bramki Unii Dąbrowa Górnicza.
Strzelał Bartosz
W siedemdziesiątej trzeciej minucie trafienia szukał jeszcze Kędzierski, uderza na bramkę Webera, no ale doskonale ustawiony bramkarz Unii nie dał się zaskoczyć. Goście wygrywają zatem cztery do dwóch, a Podlesianka niestety musiała obejść się smakiem.
No tak, na pewno dobrze rozpoczynamy ten mecz, bo i bramka, i gdzieś duża przewaga w naszym, yy, gdzieś tam w naszych poczynaniach. Później wkradają się dwa błędy, no i schodzimy na przerwę dwa dwa i w momencie, w którym za, zaraz po przerwie dopatamy ich na, na gdzieś na dwa dwa, na remis, no to niestety, ale dostajemy bramkę po takim, no trochę, trochę, trochę takim dużym błędzie. I, no i mecz tak naprawdę dla nas rozpoczyna się od nowa, bo znowu musimy gonić. No niestety nie udało się, nadziewamy się na kolejną kontrę, no i cztery dwa tak naprawdę zamyka mecz.
No na pewno popełniliśmy zbyt dużo indywidualnych błędów gdzieś, no wchodzimy dobrze w mecz, strzelamy bramkę na jeden zero, gra, gra wygląda nieźle. Popełniamy błąd, tracimy na bramkę na jeden jeden, później kolejny błąd, do przerwy schodzimy, z, przegrywamy dwa do jednego. Po przerwie znowu gdzieś zdobywamy tą bramkę na dwa dwa, wydaje się, że możemy pójść za ciosem, no i kolejny błąd w defensywie. Tracimy jedną bramkę, potem wpada kolejna i, i, i tak naprawdę można powiedzieć, że jest po meczu. No jak się popełnia tyle błędów, no to do meczu nie można wygrać.
No trzeba sobie też powiedzieć, że dzisiaj tu przyjechał bardzo dobry zespół, który, który zaprezentował się świetnie. No i co najważniejsze, wszystko co miał, to wykorzystał, bo tak naprawdę poza sytuacją, którą, którą gdzieś tam strzelili bramki, to może mieli tam jeszcze jakąś jedną. No do bólu skuteczni, no i tak naprawdę włożą dzisiaj trzy punkty.
No musimy wziąć większą odpowiedzialność za, za siebie, za grę. No. Jedziemy teraz na bardzo ciężki teren, no ale co nam pozostało? Musimy, musimy dać z siebie wszystko i walczyć o punkty. Nie możemy też się tłumaczyć tutaj brakiem jednego zawodnika czy, czy dwóch. No, mamy, mamy szeroką kadrę. Na pewno stać nas na lepszą grę mimo, mimo tych ubytków kadrowych.
Przed podopiecznymi Damiana Ostrowskiego kolejne trudne wyzwanie. W najbliższą sobotę wyjadą na spotkanie z Ruchem Radzionków, a początek tego meczu zaplanowano na godzinę siedemnastą.
Podejmować będziemy tutaj Sołtysiej drużynę Unii Rędziny.